Witajcie, widzowie YouTube'a. Teraz wam pokażę fajny strój na balik dla dzieci. Stój tam, nie ruszaj się. I za chwilę przebierzemy dziecko na balik szkolny. Oryginalne przebranie za mumię. Mumia, fajny, zajebisty balik szkolny. Zobaczcie państwo sami. Zobaczcie państwo sami. Moment. Jak widać, wystarczy tylko papier toaletowy. Tanie przebranie. Teraz wam pokażę efekty. O! Dziecko pięknie przebrane za mumię może tańczyć i straszyć na baliku szkolnym. Bardzo fajne, tanie przebranie. Trochę się nam to rozwaliło, bo papier jest toaletowy yy, taki o, taki o, ale jak widać, o, proszę potańczyć chwilę, jak na baliku.
Zjadłam!
O, bardzo fajna zabawa szkolna.
O nie, zerwało mi się.
Można sobie tylko wyobrazić. Frejda dla dzieciaków. Zwykły papier toaletowy. Zwykły papier toaletowy.
Ej no, a mogę teraz się z tego odwinąć?
I on się odwinął. Ojejku, trzeba uciekać. Łe, kurde. Dobra, koniec. Kończę, subskrybujcie kanał. Kurwa. Ej! Jo! O, o kurde. <laughs> Subskrybujcie, kurwa.
Ej no patrz na mnie!
Kanał.
Ej no patrz!